W dzisiejszym odcinku młode miasto Glinojeck, zachwycająca natura, legendarny zamek, inspirujące muzeum, wielka podróż, romantyczne zakończenie. Zastanawiacie się pewnie, gdzie jestem. A jednak nie, bo za mną gigantyczny napis Glinojeck. Glinojeck, czyli północne Mazowsze, czyli miasto położone nad rzeką Wkrą. Miasto od 1993 roku. I tu małe zadanie dla Was. Odnajdźcie na smartfonach, na tabletach, na komputerze właśnie teraz herb Glinojecka i spróbujcie się zastanowić, co oznaczają te elementy, ta linia, a w zasadzie taki kształt niebieski, ta literka, ten budynek. Ja to wszystko wyjaśnię, a teraz zabieram Was na wycieczkę. Chodźcie, to tam. Albo tam? Chyba tam. Rzeka Wkra. 249 km tras bardzo przyjaznych kajakarzom i to nawet tym początkującym, także zapraszamy. A przy okazji pamiętacie, że prosiłem o sprawdzenie herbu Glinojecka, no to z pewnością już rzekę rozpoznaliście, a w herbie jest też komin. To skoro tutaj już wszystko jasne, to przed nami kolejne punkty naszej wyprawy. A to co? Zamek Książąt Mazowieckich w Ciechanowie. Zbudowany zresztą przez Siemowita III w czasach Bony, a potem przerobiony na wersję renesansową. W środku znajduje się Muzeum Szlachty Mazowieckiej. O, i jeszcze to. Przewodnik turystyczny po szlaku Książąt Mazowieckich dostępny na stronie Moda na Mazowsze. A ja wracam do lektury. O, przepraszam, zaczytałem się w historii Książąt Mazowieckich, a tu proszę już Gołotczyzna. Właśnie, z czym ona może się nam kojarzyć? Z Muzeum Pozytywizmu. Sienkiewicz, Prus, Orzeszkowa. Znacie? Jak chcecie lepiej poznać, to zapraszam tutaj. Była natura, byli książęta, był pozytywizm, teraz czas na romantyzm! Na Okęcie. Zbliżamy się do Opinogóry, a tam niezwykłe Muzeum Romantyzmu. Składa się ze zbiorów rodziny Krasińskich. Położone jest w pięknym parku w stylu angielskim, czyli w takim parku, w którym raczej blisko jest naturze do dzikości. Za to bardzo poukładana jest wystawa w oranżerii. Poukładana i nowoczesna. I jest tam też ta romantyczna ławeczka, na której jest napis, ja już zapomniałem, sobie zobaczę. Niech pamięć moja zawsze ci będzie miła. Warto odwiedzać Opinogórę.
O, pewnie zastanawiacie się, co ja tutaj robię. Sprawdzam trawę, jak rośnie, przed Mazopiknikiem, na który już teraz zapraszamy do naszego kompleksu sportowo-rekreacyjnego w Glinojecku. A jeśli szukacie więcej inspiracji, to zapraszamy na Mazowsze Travel.